Piłeczki, ale jest tutaj walka, słuchajcie, piłki na chustę, żółta dziewczyny, niebieska chłopacy, kto pierwszy trafi do bramki? No to jest po prostu taka walka, słuchajcie, że piłki na boisku się nie utrzymują. No została jedna, chłopacy, jesteście blisko dziewczyny, jest! jeden zero dla dziewczyn!
A to był bezpośredni zakazany.
<laughs> To był bezpośredni zakazany, ja wiem, słuchajcie, ale myślę, że damy dziewczynom for jeden zero. Wyciągamy piłkę, jeszcze jedna runda, wrzucamy piłeczki, trzy, cztery, start! Chłopaki, postarajcie się, postarajcie się!
Żółtą wyciągnąć.
Niebieska blisko! Chłopaki, chłopaki niebieską piłką, niebieską piłką. Uwaga, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. No, sami piłkarze przyszli normalnie. Trzy,
Niebieska za utrzymanie.
dwa, jeden. Uwaga, ostatnia sekunda i stop. Dobra, piłeczki do mnie, piłeczki do mnie.